Witam moi drodzy, melduję się na lotnisku Chopina w Warszawie. A za godzinę mam wylot i koło czternastej będę w Bukareszcie. <clears throat> Oczywiście forma, zobaczymy, do formy jeszcze mam dwa dni, żeby ją zrobić, e, wyostrzyć wszystko, więc na razie delikatnie e, odstawiłem, znaczy odstawiłem wodę. <clears throat> Dzisiaj mam weryfikację, w sobotę ładowanie grube, w niedzielę start. Także od dzisiaj od południa będę sobie ładował już solidnie, półtora dnia. Na razie mało jem, mało piję, żeby po prostu się wysuszyć jak najbardziej. <clears throat> I tego. I oczywiście nie przespałem, kurwa, nocy, słabo spałem, katar, gardło, coś mnie bierze. Także mam nadzieję, że mnie nie rozłoży do niedzieli. Jakieś gripeksy wziąłem ze sobą. <clears throat> Będę musiał z tym walczyć, ale myślę, że jak podjem, poleżę w łóżku, to chyba będzie dobrze. No. Na razie tyle. Będę w hotelu, będę już na miejscu w Rumunii, to pokażę wam, jak wygląda hotel i, i wszystko inne. Do zobaczenia.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Ja dojechałem, moi drodzy, jestem na miejscu. Hotel Vita. Skromny, ale wanna jest, wszystko jest. Wielkie łoże tylko dla mnie. A zawody są o, gdzieś tutaj zaraz, bardzo blisko już. Nie pamiętam dokładnie, gdzie to byłem dwa lata temu, ale z dziesięć minut spacerkiem, pięć może nawet. W każdym razie blisko. Fajna rzecz, bo ostatnio nie miałem tego w hotelu, bo byliśmy takim gorszym, trzygwiazdkowym. A tu jest mini barek, proszę bardzo. Lodóweczka jest, mogę sobie włożyć jakieś żarcie. No, także zajebiście. Klamoty. Ale wlatuje zaraz Gripex. O Jezu. Gripex wlatuje, bo naprawdę no, czuję, wiecie, katar, bóle. Eee, Więc wlatuję Gripex i się zbieram na weryfikację. Trzeba kurwa dotrwać do końca, nie ma, nie ma lekko, nikt nie powiedział, że tak wszystko gładko przyjdzie. Tam jakieś swoje pierdoły, żarcie, gumy. Tym razem chyba o niczym nie zapomniałem na zawody. E, zawsze sobie robię listę. Zawsze, i, no ale nieraz coś wypadnie nam z głowy. Lecę na weryfikację. BioLab Team, kod rabatowy BOMERT, pamiętajcie. Z kodem BOMERT działa dwa razy mocniej. Zejdę zaraz, jeżeli będę musiał jeszcze czekać na, <clears throat> na mamę, która jest ze mną i Andrzeja, to pokażę wam, jak to wygląda. Hotel, siłownia, basen. Tutaj jest basen kryty. Taki całkiem fajny, spory. A jeszcze jest drugi. Moi drodzy, nie ma tak. A, to teraz wam nie pokażę. A jak się będę kąpał później, to pokażę, bo drugi basen jest na zewnątrz, z ciepłą wodą, pod, pod chmurką, tak zwany, tak zwany. A jeszcze pokażę wam siłownię, jak to wygląda. Pyk. No, siłownia hotelowa. Mówię, byłem w tym hotelu, więc tutaj mam wszystko obcykane od dwa lata temu, więc siłownia naprawdę jest duża, jak na... O, dużo cardio, dużo jakichś maszynek. Jak na hotelową siłownię naprawdę jest bardzo dobrze. Są suwnice, są wyciągi, są hamery. No jest kurde wszystko tak naprawdę. Na, na nogi suwnica. E, suwnice Smitha. Wolnych ciężarów no jest normalnie jak na, na zwykłej siłowni do pięćdziesięciu kilogramów. Więc mówię, ekstra. Siłownia jest bardzo dobra. No i tam jest drugi basen zewnętrzny z ciepłą wodą. Leżaczki. To tam będę sobie siedział pewnie po mojej, po moim starcie. Zweryfikowany. Idziemy jeść, odpoczywać. Niech się dzieje, co ma się dziać. Mm. Pyszny burgerek. Będziecie w Rumunii na zawodach, to polecam. Mają bardzo dobrego food trucka tutaj pod wejściem. A ja będę grubo ładował tym razem, więc będę wielki jak skurwysyn, mam nadzieję. Tak, żeby wszystkim kopara opadła. Smacznego wam życzę.
World Trade Center rumuńskie. O, dwie wieże. Nie widać, bo jest ciemno. Lecę jeszcze do sklepu zobaczyć coś, co może kupię na dzisiaj albo na jutro już. Mówię, zweryfikowane, wszystko cacy. Trochę się zeszło przy... E, zeszło się troszkę przy stanowisku Protana. Jakaś obsuwa była. Ach, z półtorej godziny zmarnowane, ale tak to bywa, trzeba się z tym liczyć. Dobra, bijam zakupki. No i dobra, dojechałem, znaczy dojechałem, doszedłem do hotelu już. Po drodze zjadłem sobie dwa opakowania belwitek, takie malutkie, bo jednak zeszło mi się, weryfikacja szybko przebiegła, ale troszkę na stanowisku Protana mi się zeszło. Tam jakaś obsuwa była, było dużo ludzi, jakieś zamieszanie, także chyba z godzinę czy półtorej staliśmy, ale już jestem, po drodze sobie już zgłodniałem, więc kupiłem te ciasteczka. I zaraz jeszcze postaram się zjeść dwa posiłki przynajmniej. Jestem zmęczony, ale jeden, dwa posiłki jeszcze chciałbym zjeść. Eee, mam ten gotowy ryż, łowicze taki. Tutaj nie wiem, czy wam pokazywałem na Instastory. O, łowicza, gotowy ryż z e, warzywami grillowanymi. Także teraz pójdę gdzieś tam, poszukam kogoś w hotelu, żeby mi to odgrzał. Dwie minutki do mikrofali otworzone stawiamy. Mam naprawdę spoko całkiem ryż. Makro jest całkiem dobrze, bo na całą paczkę dwieście pięćdziesiąt gram tego ryżu z warzywami mamy dwa i pół grama tłuszczu, pięćdziesiąt gram węgli, sześć gram białka. Wiadomo, to ryż i warzywa same, więc tutaj mięsa nie ma, ale do ładowania, czy jako dodatek do posiłku fajna opcja będzie. Już to sobie wcześniej testowałem, czy dobrze mi się to trawi. Spoko, nie było tragedii przy takich małych ilościach, więc e, zjem to. I jak nie usnę, to zjem sobie jeszcze na noc kleik lekkostrawny. E, no i tyle chyba. Może coś wam jeszcze nagram, może nie. E, z dzisiaj, chociaż już jest późno, więc raczej skupię się na żarciu i na tym, i na tym, żeby odpocząć. Dobranoc wam życzę. Moi drodzy, przyszedłem na śniadanie, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jest jedzenia, a jedzenia. Wybór. Wszystko.
Także smacznie będzie na pewno. O, jest ananas. To mi się przyda, dużo warzyw, dużo owoców. Mam jeszcze ryż z olejem kokosowym, także będę wcinał na później brał. O, jest i świeży ananas, i z puszki, brzoskwinki, bananki. Zajebiście. Nic tylko jeść. Moja pierwsza, pierwsze śniadanie. A, pierwsza porcja, bo na pewno zjem ze dwie. A, trochę jajek, trochę kiełbasek, cebul, pomidorek, ogórek, dwa tościki, dwie małe bułeczki i jakiś taki, to jest jakiś placek, nie wiem, ziemniaczany czy coś. Tyle na spróbowanie. Później pewnie jeszcze wjedzie jakieś jajko sadzone i boczek i troszkę owoców. Dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Jakieś trzynaście stopni z tego co patrzyłem, albo czternaście. Więc no super, jest naprawdę ciepło. Ja robię już posiłek potreningowy, zaraz się zbieram na trening, ale posiłeczek już sobie przygotowuję. Będzie to osiemdziesiąt gram kleiku, trzydzieści gram e, Iso Whey Zero czekoladowego, do tego e, mango, oj, wyostrzymy, do tego mango, ananas. Wrzucę to do środka, niech sobie leży, dojrzewa. Zrobię szybki trening, tak, taki wie, wiecie, bardzo, bardzo lekki, e, po jednym, dwa ćwiczenia na, na partię, e, maksymalnie. Myślę, że to będzie po jednym ćwiczeniu na partię, po trzy cztery serie, e, i tyle. Tyle, aby się tylko ruszyć, aby, aby ten glikogen się upychał i tyle. I później może skoczę na basen albo na pizzę. Zobaczę, no ale chyba, chyba kurde, szkoda nie skorzystać z takiej pogody i, i na basen warto pójść. Oj. Tak to wygląda. Mówiłem, że będzie grubo. Mówiłem, przepraszam. Do tego wjeżdżają dwa pudełeczka pizzuni. No, żeby było lepiej widać. O, jedna. One są takie nieduże, trzydziestocentymetrowe. E, ale wydają się takie troszkę lepszej jakości, mam nadzieję. Nie jakieś najgorsze gówno. O, cyk. Elegancko. Więc siadam, jem, ładuję i rosnę. Czyli ja jestem już po pierwszej warstwie bronzera. Tutaj wygląda backstage w dzisiaj. Nie wiem, jak jutro na pro będzie wyglądał, czy też to będzie tutaj, czy będzie gdzie indziej backstage, ale jest podgląd na scenę, co się dzieje. Także fajnie. Można sobie leżeć i oglądać. Tutaj malowanko, goła dupa, to nie będziemy pokazywać. O. Lecę zamówić sushi, wypić sobie troszkę. Mogę wam powiedzieć.
Ciężkie jest życie kulturysty. Dieta, ciągła dieta, wyrzeczenia, brak alkoholu. Jak żyć? Zamówię sobie sushi jeszcze, wypiję z dwieście mililitrów łychy z odrobiną coli, tak żebym dobrze spał w końcu, bo ostatnie noce bardzo słabo śpię. E, brakuje mi dobrego snu, odprężenia e, i żeby ten alkohol zaciągnął do resztki wody, bo dzisiaj się słabo odwadniałem, głównie stawiałem na ładowanie, e, więc ta łycha powinna mnie dzisiaj ładnie odwodnić, odwodnić do rana i pysznie smakować. Tak, wróciłem już z pierwszej warstwy bronzera. Cyk, cyk, cyk. No troszkę wody złapałem, ale to przez noc zajdzie, bo idę właśnie pić, pić wódę. Nie no, wody nie, ale pokażę wam co mam. To jeszcze trochę pizzy mi zostało, ale to nie będę jej raczej jadł. Tak, mam jeszcze ciasteczka. Dokupiłem Kolka Zero, lód w kostkach, ciasteczka takie czekoladowe, jakieś ciasteczka też zdrowsze. Tu mam Jack Daniels miodowy i żarełko. Hop. Sushi. Sushi, sushi. Jeszcze na kolację. Tak to wygląda. A jutro zabawa już. Już wam mówiłem, jakie ciężkie życie kulturysty, zwłaszcza przed zawodami. No naprawdę. Jak żyć? Nawet jakieś ciacha jeszcze, jeszcze mam. <laughs> No, także jem, piję sobie whisky, dopijam. Obejrzę ze dwa odcinki She-Hulk pewnie e, na dobranoc. I mam nadzieję, że mój plan wypali, także, bo naprawdę jestem mega już naładowany. Teraz tylko dojadam sobie ostatni tak naprawdę posiłek dzisiaj. E, chcę się trochę wychillować. No i przez noc mam nadzieję, że się odwodnię, że ta skóra się naciągnie dosyć mocno i będę ładnie pękaty, bo tego glikogenu powinno się nagromadzić bardzo dużo. Tylko żeby jeszcze skóra była cienka jak papier i, i mój plan się uda.
No, taka jest wersja. Mój plan się uda. Nie ma, że się uda. Mój plan ma się udać, kurwa. Tyle w temacie. Biorę się za jedzenie, odpalam serial. Jutro się widzimy. Znaczy jutro, a u was teraz. No dobra, misiaczki. Ja już lecę spać. Już czy dopiero. Jak zwał, tak zwał. Eee, <clears throat> no i co? Chyba prześpię w końcu, w końcu całą noc, bo czuję, że jestem już zmęczony. E, aż mi się oczy zamykają. Widać, nawet mi się świecą. <laughs> A to dlatego, że no jednak wypiłem te dwieście pięćdziesiąt mililitrów whisky i tak mi się zrobiło przyjemnie. Jedni lubią, drudzy nie lubią. Ja akurat lubię i uważam, że to nic złego, e, aby zachować jakiś umiar. <clears throat> Umiar i rozsądek. Każdy czasem musi się najebać. Ja akurat nie jestem najebany, więc spokojnie. Dopiero te dwieście pięćdziesiąt to dopiero, dopiero zaczynam czuć. Żeby się uchlać, to bym potrzebował zero przecinek siedem przynajmniej. <clears throat> No. Ale chilloutcik mi się włączył, e, już do spania. A ostatnie noce naprawdę mało spałem, naprawdę źle spałem. E, po parę godzin tylko, więc e, słabo, słabo się czułem w ciągu dnia. A jutro, dzięki temu, że dzisiaj się troszkę napiłem, to będę odwodniony, wypoczęty, e, suchy, pełny, bo zjadłem, więc wszystko co najlepsze, kurwa, jutro będzie zajebista forma. <laughs> Tak, tak przynajmniej mam nadzieję. E, naprawdę myślę, że będzie ok. E, już to traktuję jako zabawę. Co miałem zrobić, to zrobiłem. Wiem, że dałem z siebie sto procent i próbuję ze sto procent i zrobić tak, żeby zademonstrować na scenie jak, na scenie jak najlepiej. E, przez to te moje wielkie ładowanie, picie alkoholu i tak dalej, i tak dalej. E, <clears throat> więc e, oby to wszystko dobrze się zgrało, oby się nie okazało, że z czymś przegiąłem. Ale nie, tfu, kurwa, okazało, nic się nie okaże. Okaże się, że będzie dobrze. Takie, kurwa, musi być nastawienie, bo e, tak myśli tylko mistrz. Tylko jeden cel może być w głowie. Nie ma miejsca na porażki. Eee, widzimy się rano. A, i mam jeszcze do Was jedną, jedną zagadkę. Odpo- odpiszcie w komentarzu odpowiedź. Co to jest nic?
Odpowiedź proszę w komentarzu. Dobrej nocy. Rano wrzucę relację z formy, czy się udało, czy się nie udało. O szóstej trzydzieści mam pobudkę, biorę prysznic e, i lecę na śniadanie, bo o ósmej już mam malowanie drugiej warstwy bronzera, a potem zawody zaczynają się od dziewiątej. Nie wiem jeszcze, o której wychodzę. Jutro dam wam znać. Dobranoc. No. Tu powinien, powinno być słychać dźwięk budzika. Dzień dobry, dzień dobry. Melduję się w niedzielę. E, dzień zawodów. Forma. Pierwsze co, to myśli się o formie po wstaniu z łóżka. W nocy też każda pobudka to jest kontrola, co się dzieje z ciałem. Każda rzecz, każdy jakiś odchył trzeba kontrolować i monitorować na bieżąco. To przez całą noc niemal, bo jeżeli jest, jest taka możliwość. A tym bardziej, że pomimo tego, że wczoraj się lekko podkręciłem, wypiłem sobie tą, te whisky, to faktycznie zrobiło mi się przyjemnie, szybko usnąłem. Ale co, półtorej godziny to jest maks, ciągiem jak przespałem. E, I później drzemki po piętnaście, po dziesięć minut, dwadzieścia, wiecie. I co chwilę pobudka. I na zegarek, która godzina, która godzina. To taka ekscytacja dziecięca, e, to żeby nie zaspać. Więc jestem naprawdę trup, bo to moja któraś noc z kolei taka. E, więc jestem naprawdę nie, nie do życia. E, ogólnie czuję się dobrze, ale łeb mi pęka, chce mi się mega spać, nie mogę, więc um, mam nadzieję, że na backstage'u troszkę się zdrzemnę, chociaż nie wiem, czy widać. Tutaj nie widać przy tym świetle, ale mam całe naczynka popę-, popękane w oczach. Ech, no, idę się kąpać. E, włosy trochę chyba ułożę i lecę na śniadanie. Od siódmej mam śniadanie, o ósmej mam malowanie. Dobrze, że hotel blisko e, zawodów, dziesięć minut spacerkiem, także na spokojnie sobie dojdę, bo bez śniadania to ja bym nie wytrzymał chyba. Zsiemię dosyć mocno, a już nie mogę dużo jeść, bo jestem naprawdę doładowany pod korek i teraz już tylko będę łapał wodę pod skórę. Już delikatnie złapałem tej wody, e, dlatego już prawie nie piję. <clears throat> Odstawiłem wodę, zminimalizowałem prawie do zera, mm, żeby być suchym. Start, nie wiem, który będę miał, około dwunastej podejrzewam pierwsze wyjście. Finały są później, chyba po czternastej czy po szesnastej. Eee, więc do finałów jeszcze kupę czasu. Na razie skupiam się na tym pierwszym wyjściu, żeby zademonstrować jak najlepiej i wejść do finałowej piątki. To będzie sukces. Eee, a jak będzie finał, to wtedy coś podjem i niech się dzieje. Sorry, że trzęsie tak, ale ręka mi, ręka mi się trzęsie nawet. No dobrze, lecę się ogarniać. Do zobaczenia później.